Już idziemy. Chodź, Pusia. Tylko trochę mi się zepsuł tablet, więc chwilę musieliśmy poczekać, ale już jest. Idziemy. Pusia. Oj, byja.
Do babci idziemy czy nie?
Przestań. No pójdźmy na chwilę.
Albo nie do babci, bo babcia była na pogotowiu.
Na czym?
Na pogotowiu.
A co to znaczy?
Znaczy, że jej ręka boli, nie wolno do niej chodzić.
Dobra.
Jutro zobaczę babci. Ale teraz nagrywamy na YouTube, to...
Jak jutro pójdę do szkoły dopiero.
No dopiero.
Tutaj chodziliśmy do przedszkola. Pobiegnę teraz. O, a to jest plac zabaw. A to ta wredna puszka. I tu jest taka mała siłownia. Jak ktoś ci się tam mówiła. Zobaczcie, jak to moja siostra robi. Bum, bum. Zium, zium, bum, bum, bum. Aba.
Nie, nie.
Chodź, Maja. Dziękuję, Pusia, że przyprowadziłaś Maję. Ten ma pysk.
Ale nie pokazuj mojego pyska.
Ale ja już coś nie pokazałam. Dobra, cicho. Idziemy. Idziemy. Bo filmik będzie też za chwilę. Dobra, no to pa.